A więc tak, przy demontażu może nie tak klapy jak tej tapicerki klapy. Jedna, druga, trzecia i czwarta śruba, tak pod słońce. Tutaj jest piąta i tu szósta. Odkręcamy, później są zatrzaski. Tu jest jeden, tu są raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest też jeden z boku. Jak pociągniemy tu z góry, zdejmiemy to, to już zeskakuje. Ładnie się odgina. Tu trzeba koniecznie wypiąć kostki, żeby nie wadziły. Najlepiej też wyciągnąć. Tu z jednej strony już mam wyciągnięte żarówki. To też nie będą wadzić. Będzie łatwiej zdjąć. I najważniejszy moment, tu są takie zatrzaski nałożone. Trzeba, jak odegniemy tą tapicerkę, trzeba czymś tam je podważyć, żeby to zeskoczyło, bo będzie tu trzymać mocno, nie będzie chciało, będzie wszystko wisiało tutaj i na tym się trzymało, więc trzeba tam długim śrubokrętem pchnąć najlepiej, żeby to odskoczyło. Tam taki ząbek tylko jest, który pokazywałem wcześniej. A więc tak, demontaż klapy Audi. Podstawowy zestaw oczywiście jest. Czyli co? Ściągamy. Tu są wiadomo te zatrzaski, spinki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Tu też jest spinka. Śruby są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć śrub. Ale jak już wszystko odpinamy kostki światła tutaj, klapy bagażnika i od lamp, żeby nie uszkodzić tych kostek, bo to będzie wadzić tu ostro. I właściwie to można nawet to wyjąć. I będzie wtedy łatwiej. Ale to wszystko, jak już to odejdzie, tu trzymają zaczepy, tu w tym miejscu. I trzeba jakoś palce wsadzić, chociaż to jest ciężko, i odciągnąć to. To najbardziej trzyma, nie wiadomo co trzyma, to właśnie to trzyma. Albo od środka tutaj czymś wypchnąć długim śrubokrętem. Jak już trochę klapa nam się odegnie, po prostu już będzie odgięta. Tu trzeba wypchnąć ten zatrzask i tak samo z tej strony ten zatrzask.
Niby takie gówno, ale u mnie tak trzymało, że nie wiedziałem, co jest grane. O to chodzi. Po prostu trzeba to odgiąć i wypchnąć. A resztę to tak jak mówiłem. Raz. Tu śruby, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu śruby. Resztę to w miarę idzie bezproblemowo. Najgorsze właśnie przy szybie są te nakładki na ten drugi plastik nachodzą i to trzyma jak cholera. Więc to trzeba wypchnąć i dopiero ładnie odejdzie.